No to teraz mój, musi klucza mi oddać.
No to zaraz zobaczymy, czekaj, to już jak wejdziemy najpierw do domu. Ja to się mam z wami, ja pierdolę. Krzysiek, czy jesteś zadowolony?
Jestem zadowolony bardzo, że jest świadką.
Proszę parę słów. Jest to nagrane.
600 tysięcy.
I ksiądz był.
Tak?
I dwie dziewczyny ze scholi.
Tak, widzieli to, jak Wojtek przysięgał.
Tak.
Mam pytanie do Wojtka.
Na razie.
Wojtek, słuchaj, ma pytanie do ciebie on.
Wręczam tobie klucz tu przed Bogiem.
To jest ostatnia, ostatnia szansa, tak?
Ostatnia szansa.
Już przed Bogiem.
Ale piwo mogę pić.
Ale, przepraszam bardzo, ale jeżeli złamiesz, odpowiem później na twoje te pytanie.
Ale piwo mogę pić.
Kupisz buteleczkę białą i ja zobaczę.
A mówi, a on nie będzie chciał puścić, to przyjdź. Ja ci zapraszam.
Poczekaj, on mówi do ciebie, zaraz powiem.
I ja zobaczę. Albo Szymon zobaczy. Albo Jarek zobaczy, bo Jarek widział to, jak przysięgałeś na kolanach i ucałowałeś krzyż.
Tak, Krzysiek, ale bądź świadomy tego, że ja to nagrałem.
Ja bardzo świadomy.
No to patrz, żeby nie było potem.
Czy ja nie jestem świadomy?
Jesteś świadomym człowiekiem.
Byłem w kościele, ucałowałem też krzyż. Trzy razy, nawet więcej ucałowałem.
No, taraniki pocałuję.
I teraz Wojtek, jeżeli złamiesz tą przysięgę świętą, bo to jest święta przysięga.
Ale piwo mogę pić.
Słucham?
Już rozpoczelnika nie mogę wąchać, ale piwo mogę pić.
To jak ja pozwolę. I powiem,
Raz, razem z nim.
Dobrze, by jestem grzesznikiem.
A kto nie jest?
No właśnie, każdy człowiek jest grzesznikiem.
No.
O, teraz to jest prawdziwa przysięga.
Teraz jest. pro- ta- ta- Tamta była taka udawana.
Przepraszam bardzo, teraz tak, to było tylko na, na sprawdzenie się, na sprawdzenie
A teraz jest, teraz jest prawdziwa.
i nie, nie śmiej się Jarek.
się.
Ja się nie śmieję, się uśmiecham do ciebie, Krzyśku.
I patrz, może żeby i prawdziwy, jedyny.
Pr- prawdziwy, jedyny.
Widzisz może, jak wręczam,
Ale Krzysiek, tylko nie płacz. Proszę, nie płacz mi w samochodzie.
jak wręczam klucz od mieszkania, ale to będzie próba taka Boże.
Bo zaraz jest samochód. Aleluja, aleluja.
Ostatnia próba.
Aleluja, aleluja. Pocałuj mnie.
Krzyśku, proszę nie płacz.
Co powiedziałeś?
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ja.
Nie, y, powiedziałeś po, po całą mnie.
Pocałuj mnie, no. Pocałuj mnie.
W ramach przeprosin, że przepraszasz
Tak.
I naprawdę Wojtku, to nie jest żart.
go.
Weź sobie do głowy, bo to nie jest śmiech dzisiaj. Jest świadkiem Bóg teraz.
No teraz ta, to jest prawdziwa teraz przysięga.
Przenajświętszy.
A tamta w domu to była nieprawdziwa.
I patrz, Boże, wyciągnij rękę.
Le lewą, lewą rękę.
Nie, prawą.
Prawą.
Masz. W imię Ojca i Syna i
Dobra, jedziemy do domu, tak?
Jadę dorobić.
Ducha Świętego.
Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Tak nam dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
Tak dopomóż Wojtkowi, Panie Boże. Dopomóż. Proszę Ciebie. Proszę Ciebie.
Bez płaczu, Krzysiek mi tutaj. Ja nie będę płaczu nagrywał. Dziękuję, do widzenia. Jedziemy do domu.